Mianowicie dzisiaj będziemy grali sobie w Warsy na trybie cztery na czwórkach. Próbujemy kilka razy powygrywać. Trochę mi jak zwykle laguje. No i git. No dobra, więc pierw sobie polecimy tutaj, tutaj, tutaj. E, kurde, haj, haj. Lagi mamy jak zwykle jak nagrywam. Raszować już czy poczekać? Dobra, raszujemy diaksy pierw. Nie wiem, co oznacza za słowo, naprawdę. Nie pytajcie mnie. Raszować. Oje. Co? Co on zrobił? Ale gość nic. O, gość ma dwieście gwiazdek. A się sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko o... O pięćdziesiąt dziewięć gwiazdek więcej niż ja, bo ja mam sto dwadzieścia. Cztery myślałem, że będzie sześć, okej. Okay. Go mate. Jezus, oni mają te swordsmany głupie. Mogłem to odłożyć do Ender Chesta. Hmm. Blue są mega dobrzy, no nie. A, takie cwaniaczki. To jest taka taktyka spod gołębnika, że przejmują uwagę. Oni są zgrani, oni mają jakieś party. Tak, mi się wydaje. Znaczy po niku nie można stwierdzić. Może w sensie... W sensie oni są dobrzy. Wiecie, kręcę, nie idziemy na nową arenę. Znowu używam słowa, którego nie znam. No. Dobra, hi, hi, elo ziomy. Ale macie farta, że na YouTubie jesteście. Mm, mm. Dobra, lecimy.
Dobra, tutaj. Serio, takimi lamusami jesteście? Nawet łóżka nie bronicie? Jeszcze rozklepię was. Serio, aż tylu typu rozklepał? Co yellow chcą nas donić? Jakoś tego trochę nie rozumiem. Zbierz sobie. O kurde, rzucił coś. Nie wiem, co to było. Jeszcze niebieski tu podbija. Ale my mamy o wiele lepsze itemy niebieski. Teraz blue będą walczyć z yellowami. I emeraldy wpadną na konto. I to całkiem sporo emeraldów. I to całkiem nawet bardzo sporo. No, na zbrojkę i miecz jak są. Goni mnie ktoś? Zły, złowrogi. Dobra, kupiłem sobie miecz i że mega nubowski zestaw kupiłem. Ale no co ja ci poradzę. A, a ty tobie też co poradzę. Nie wiem. Ale wiem, że żeby to wygrać, jest dosłownie szansa minimalna. Tak, bo to dwójkę mamy. Co ja mógłbym zrobić? Na pewno uciec. Tak. Nie chcę cię zabić, po prostu ci utrudnię przejście. Tak, myk, myk. No i jakie dobre itemy kupiłem. Aj, aj, podbija tu ktoś? Ja mam fireball. No nie. A nie. Niebiescy tam są. A nie, niebiescy są jedyni? Kiedy łóżko tych padło? Nie, nie wiem. Niebiescy żyją. Poczekamy sobie te pięć sekund. I kolejne emsy. Będzie osiem. Całkiem spoko. Dobra. Tylko jak ja mam się dostać do tamtej bazy? No właśnie. A, co ja mogę teraz zrobić? Nie ma tu nigdzie most, tylko... Ale tam są blue. Blue, blue, a blue jest jeden.
O, serio? O, okej. A, aha, zapomniałem. Przecież Blue to, to łóżkowicy. <laughs> Ja cię kręcę, serio. Wiem, że Blue ma łóżko. Dobra, kupimy sobie to. Trzy niewidki plus parę... A nie, mam to tyle samo. Czysto sobie zabiorę i healera wezmę. Dobra, biorę healera. To ewidentnie potrzeba mieć dodatkowe kilka serc. I to tak ewidentnie, ewidentnie. To trochę mi przeszkodziło. On będzie próbował mnie podpalić, ale nie, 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 koleżko, no. Nie tak prędko. T N T został pięknie. Ładnie. Dobra, zabieram to sobie ten regener... Regener... regenkę. Refile. Firebole. Dobra, uciekamy stąd. To miejsce jest niebezpieczne. Do blue jakbym na po... Tak tylko. A co blue mają w takim razie na łóżku? Pewnie. No i ty... Aha. Dlatego już nie ma itemów żadnych. Że wątpię, że czymkolwiek z rzuceniem, ale jeszcze on nawet zdąży mnie zrzucić. Takie mam itemy, dobra. E, dobra, pijemy potę. I ja ją mosta mogłem. Lipa. Buduj mi... Fly. Nie mówię, że to jest fly, no. Żartuję oczywiście. Ale on ma tego swordsmana, ja cię kręcę. Tego gościa od miecz. O kurde. To nie najlepiej. O kurde, skończył się mi jump. Co się dobudujemy? Dobra, lecimy. Czekaj, czekaj, czekaj. Myślę, że to mi cokolwiek zrobi, te firebole. Naprawdę? Naprawdę idziemy? Serio? Tak myślicie? Bo jeżeli tak, to jesteście w takim błędzie. Ja mam tyle patyk, że ja mogę sobie na was tak marnować tam. Wiadomo. Potem co? Gdzie on się schował? Ma taki poziom.
Ciekawe, czy ma trapa. Podejrzewam, że może mieć. Musi mieć. Mają? Mają pięć. O kurde. Dlaczego mnie tak wywala w kosmos? Tylko mi pomogliście w zniszczeniu, des- w zdestrojdowaniu waszego łóżka. Teraz, ale mam teraz stresa. Pierwszego tutaj oni się będą tam na dole grupować, bo oni wiedzą, że przewagę liczebną. Bo ich jest czterech. Wręcz ogromna przewaga. A, takie cwaniaki. Uciekam. Prędko. Dobra, psy... Nie, może ten fireball, może i nie. O kurde. Nie wyszło. A, jeszcze jedną sobie zagramy. Bo pierwsze utnę, bo nie wyszły mi. Tak, więc... Tak, pierwsze utnę, bo nie wyszły. Chciałbym trochę tak dłużej nagrać, a nie tak jak mój ostatni film, który miał pięć minut. I w ogóle sorry, że drugi i trzeci to była bardzo, w ogóle nic nie nagrywałem. Ale... No bo wyjechałem. No i no, no, no i no, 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 no i... No się nie dało nagrywać, no. Jeżeli ty to oglądasz, Kitty, co pewnie jest prawdą, to wejdź na Hypixel, nagram z tobą na film na następny raz. Kurde, jak on góry. A przecież, dlatego tak wysoko, bo przecież tu się nie traci H P. <laughs> Że ja bym tym ginął na normalnych Bedwarsach. Jak mi ktoś nie wierzy, nie, to proszę bardzo. W ogóle zero. Dobra, zbierzemy sobie te emeraldy. Może do Redzika pójdzika. Budowanie mostu na Bedwars to jest najgorsza rzecz. Jeżeli tylu typa mi podbija, ja bym sobie z jednym chyba tam nie poradził. Ajajaj, jak nie mam takiego skilla w klepie jak niedawno.
Niewidka mi się wydaje, że jest mega ważna. Zdestroiduję bed red. Zdestroiduję red bed. Jak sobie myślę, że na razie można olać. Czy Green już Green to zrobi. Gość myśli, what? Ja cię, czy gość myśli, że mu dam emeraldy za free? Czy no, wiadomo, on też musi coś dać. Ale to jakby no czasem tylko daję, ale to żelazo. A emeraldy co sobie myślisz, gościu? Że emeralda ci dam? Nie, w ogóle ble, ble, co ty myślisz? Te, za free? Za free to nie ma opcji. Dobra, lecimy sobie tutaj. Czekaj, nie, będę pierwszy. Będę pierwszy. Ja, ha, ha. O, gościu, sorry, ale nie ma dla ciebie generatora. Mm-hmm. Dobra, kupimy sobie dwa zestawy potek. Żeby spoko rzeczą, tylko najgorsze jest to, żeby tam się dostać. Tam potrzebuję czterdzieści, żeby sobie ulepszyć tulsi i na pewno nożyczki. Bez nożyczek to chyba nie. Ktoś nie wie nawet. Ani ciosu. O, zadał mi cios, nice. Ale dobry jest. Nie, że miał siekierę, która była... Ale on też nie ma żelaznej zbroi. Ale na pewno miał jakiegoś prota, no nie? Na tej, tej kolczastej. Wiem, że pije niewidkę na środku. Oni to mogli zauważyć. Ale liczę na szczęście. Aha, znowu ten Steve. Przepraszam bardzo, ale już... Serio? Open? Nie. No bez jaj. Może jeszcze... Dobra, przynajmniej i, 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 i mi się nie opłaca ginąć. Serio, tak było blisko. Były, mieli po wyrku i ja cię... Przecież było pewne to, że oni stracą to, to wyrko. No, o ja cię. Pewne, no. Ja cię kręcę. Dobrze, że kupiłem dwa zestawy. No tak. No, gdyby nie ten... O Jezu. Gdyby nie... No bo po co ci emeraldy, no? No mimo, że po coś są, ale ja mu to, żeby wiadomo. Diaksowy...
No niby dobrze, że mój team jest diaksowy, ale... No ale no, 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 no nie wiem. Eee, cztery emera, no, no właśnie o tym mówiłem. No ja nie mam z nim szans, ja nawet prota nie mam. No chociaż jakbym się... Ba- no nie, w ogóle bez podjazdu z tym drewnianym mieczem. Nie było za co kupić. Jeszcze wodę rozlali, super. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Super. Że nie są. Eee, dobra. Dobra. Dobra, co ja mogę zrobić? Może się wrócę po prostu do bazy. Spadł czy nie? Ty, ale on się długo... Ty, on przeżył. On się tepnął, cwaniak. O kurde. O kurde, ale cwany. Dobrze, że nożyczki zostają. Myślałam, że generator mi zgarnie. Eee, dobra, kupimy sobie tak, to... Kurde, oni już mnie powoli wkurzają. Potek nie kupiłem. Dwa zestawy kupię, jak zwykle. Doskonale wiemy, że oni... Taki Steve jak tamten mi przeszkodzi oczywiście. Ja się kręcę. Dobra, lecimy już na szybkość. Co ja będę w ogóle... Protection dwa ktoś kupił. Zakupił. Mógłby mi... By się postarał pod diaksy grał, to by już by była trójka. Ale no niech będzie, dobra. Żebym zginął z takimi itemami, to... Jumper sobie wypiję, żeby było... Mm, naprawdę nie mam swojego mostu na mida nadal. Ja cię kręcę, znowu trzeba na di- od diaksów do nich. Ja walę. Eee, mm. Pijemy niewidkę gdzieś tam i drugiego jumpika. Tam zrobili takie cwaniaczki. Ale dzięki mojemu jumpowi mi się wydaje, że ja to bez problemu przeskoczę. Bo nie ma nikogo w bazie. Dobra. Nożyczki. Trapika mają. Mam nadzieję, że oczywiście nie. Trap, o.
Nie mów, że znowu będzie open. Już. Mają powerku. Nice! I chyba powinienem robić tego pierwszego jeszcze naklepię, żeby było jednego z głowy. Czy on już... On próbuje mi uciec. Dobra, no. Przynajmniej mamy już bardziej takiego... Bardziej bym był pewien, że już to wygramy nawet. O nie, to jest ten Steve z siekierą. Oni nie ma... A ty, oni nie mają ulepszeń. Co? Myślałem, że mają. No i, no i co teraz? Go! Go! Najpierw tego blue bym zrobił. Ale no nie wiem, zróbcie jak chcecie. Taka druga trochę arena, ale to już będzie ostatnie na tym odcinku. No. Jak ta woda uciążliwa jest na jeden osiem. Dobra. Bym chciał sobie znaleźć tego, tylko mega dobrej temy. Ojej. Jakby jak będę widział, to... Ale mi laguje. Healera sobie dałem, będę miał też, jak będę miał te trzydzieści A P. O nie, on ma diaksowy miecz? Co? Co? Jak on mi pojechał? Potki. I tak to tak blisko mega. Nadal jeszcze ten... E, nie ma go już tutaj. Przynajmniej. Na pewno ktoś jest... A, jeden został. Niewinny gość. Bije się nam na wyrko. I tak my nie... I tak my to wygramy. Że się zacznę wracać do bazy nawet. On jest gdzieś w, nasz, w naszej bazie. A rzucił to... O nie. Możemy mieć naprawdę lipy. Lipę. Dobra, ja się tam wracam na szybkości. Ma kilkanaście A P. O, no dobra, wracam się już. Już, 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 wracam. On ma jedenaście A P. A tu, proszę, proszę, ktoś tu jest, o. Proszę, proszę, koleżko, o. Chyba ja go wziąłem. G G. Laby. No i po, pomału będziemy się żegnać. Zostawcie suba, zostawcie lajka, wpadnijcie na kanał Kitty Bonner, link macie w opisie. No i to by było już na tyle.